Dzisiaj przyglądamy się takim wydarzeniom, które jednym się podobają, innym nie, niektórym nawet sprawiają taką dziwaczną radość, to znaczy kiedy komuś coś nie wyjdzie. No i na początek skok, który przypomina nam, że to jest taka trochę nieprzyjemna zabawa, cieszyć się cudzym nieszczęściem, zwłaszcza w skokach narciarskich. Ten wypadek, który teraz oglądamy, to jest oczywiście Dawid Siegel sprzed 2 lat. Konkurs drużynowy w Zakopanem. Koszmarny upadek młodego chłopaka. Niemcy mimo tego upadku wygrali konkurs drużynowy. A przyglądamy się temu, żeby sobie uświadomić, że kiedy pomstujemy na zawodników, że coś im nie wyszło, że źle wylądowali, że skok kiepski, że się przewrócił, no, pamiętajmy o tym, że oni na tych cieniutkich deseczkach lądują z prędkością 100, 110, 120 km na godzinę. No i nie zawsze te lądowania mogą zakończyć się szczęśliwie. W tym wypadku niestety szczęśliwym to lądowanie nie było. Siegel do teraz boryka się ze skutkami tej kontuzji. Obrazek drugi to Wisła, początek sezonu, który zakończył się tej wiosny przedwcześnie. No i obawialiśmy się, że przedwcześnie zakończy się także dla Piotra Żyły. Na skoczni w Wiśle Malince Piotrek miał walczyć o sukcesy, a skończyło się zupełnie inaczej. Wyglądało to na tyle dramatycznie, że ożywione zazwyczaj trybuny ucichły kompletnie, no a Piotrek podnosił się z czołem zakrwawionym. Na szczęście zakrwawiony, ale Dziarski opuścił skocznię i już w następny weekend skakał w Finlandii, chociaż te skoki jeszcze długo pozostawiały dosyć sporo do życzenia. No to także obrazek, którego zbyt często oglądać byśmy nie chcieli. No, z Markusem Eisenbichlerem sprawa była zupełnie inna, to też Wisła, ale w jego wypadku nie było mowy o jakichś katastrofach, nie było uszczerbku na zdrowiu, no, chyba że mamy na myśli
End of the campaign. And he was seventh. He was in the top 10 here last year. So if he's can put all that together,
dyspozycję mentalną, a ta chyba pozostawiała sporo do życzenia na początku sezonu.
then Germany will welcome him back.
Markus Eisenbichler w takim oto stylu właśnie spaprał koncertowo kwalifikacje, zajął 50.
No, and he's out.
miejsce, czyli ostatnie z możliwych.
Well, that's what concerned me.
No i rzecz jasna w konkursie w drugiej serii obejrzeć go nie mogliśmy.
Backwind, got to say, the wind was just nothing for him.
Eisenbichler zresztą przez połowę zimy skakał dramatycznie źle, a biorąc pod uwagę, że to jest zawodnik, który w poprzednim sezonie zdobył 3 złote medale na Mistrzostwach Świata, no to ten kolaps formy był więcej niż zastanawiający.
And that is a huge contributory factor. But the world champion out at 73 meters.
Pod koniec sezonu wymsknęło mu się, że relacje z nowym trenerem nie układały się na początku najlepiej, no ale potem rzekomo miało być już dużo korzystniej w tych relacjach między Eisenbichlerem a trenerem Horngacherem. Timi Zajc, ulubieniec bukmacherów całej zimy, to jest zawodnik, który potrafił w trakcie 2 tygodni na przemian oddawać skoki, które nie pozwalały mu zmieścić się w drugiej serii konkursu albo i nawet zakwalifikować do serii pierwszej, po to, żeby tydzień później walczyć o lokatę w drugiej, a może i nawet w pierwszej dziesiątce.
Niestabilność, poziom 10, no ale Timi Zajc to jeszcze zawodnik młody, może z czasem będzie w stanie skakać bardziej stabilnie. Teraz konkurs, który zapamiętali pewnie wszyscy i ci, którzy się cieszyli, tak jak Dawid Kubacki i Kamil Stoch, i ci, którzy byli zmartwieni. Tak jak oglądany przed chwilą Žiga Jelar, potem Karl Geiger, Ryoyu Kobayashi, to oczywiście Seefeld 2019. Jeden z tych konkursów, za które największe brawa należą się oczywiście organizatorom, najpierw w pierwszej serii dopuścili do tego, że zawodnicy skakali przy wietrze kompletnie wypaczającym wyniki. Za to w drugiej pozwolili na to, żeby padający gęsty śnieg storpedował wysiłki tych zawodników, którym w pierwszej serii poszło dobrze. No i jeden po drugim skakali na stracenie, spadali do drugiej albo i do trzeciej dziesiątki, nie mieli szans po prostu polecieć dalej, no bo prędkości uzyskiwane w torach najazdowych po prostu na to nie pozwalały. Łapał się za głowę Geiger, niewiele bardziej radosną minę miał Kobayashi, no ale rzecz jasna nas to obchodziło najmniej, bo Dawid został mistrzem świata, a Kamil Stoch stanął na drugim stopniu podium. Teraz Dawid Kubacki. Skok, który teoretycznie rzecz biorąc wydaje się całkiem udany, ale tylko teoretycznie, bo to są kwalifikacje do cyklu Titisee Neustadt 5. Przypomnijmy, tam suma punktów z dwóch konkursów i jednej serii kwalifikacyjnej dawała zwycięzcy 25 tysięcy euro. No i Dawid 4/5 tej pracy wykonał znakomicie, to znaczy wygrał obydwa konkursy, ale z premii finansowej cieszył się Ryoyu Kobayashi, a to dlatego, że Dawid w tym skądinąd nie najgorszym skoku w kwalifikacjach zajął dopiero 8. miejsce, a przede wszystkim stracił kilkanaście punktów do Ryoyu Kobayashiego. Japończyk skakał w konkursach dobrze, walczył z Dawidem o zwycięstwa w tychże. Wprawdzie Kubacki w konkursach był lepszy, ale w całym cyklu wygrał Japończyk i 25 tysięcy euro powędrowało do niego. Polak pocieszał się tym, że to Japończyk będzie miał teraz kłopoty z fiskusem. No i jeśli chodzi o walkę z obciążeniami podatkowymi, no to prezent w ostatnim skoku cyklu ROR 2017 zrobił sobie Andreas Wellinger. Był liderem, co możemy sobie przeczytać na jego plastronie. Tam jest dość wyraźnie napisane, że Wellinger prowadził do ostatniego konkursu rozgrywanego na mamucie w Vikersund. Informacja o tym, że był to obiekt do lotów narciarskich, jest o tyle istotna, że jak widzimy, Wellinger uzyskał zaledwie 166 metrów. No to nie jest odległość nawet zbliżona do tych, jakie uzyskują przeciętni zawodnicy na tej skoczni, ale Wellingerowi taki się właśnie skok przydarzył. W koncertowy sposób roztrwonił to, co zarobił wcześniej, spadł z prowadzenia na trzecie miejsce w całym cyklu, wygrał Kraft przed Stochem. Wellingerowi pozostało miejsce trzecie i łzy rozpaczy.
I analogiczny przykładek z turnieju czterech skoczni 2016-17, ostatnia seria w Bischofshofen. Dzisiaj, kiedy to oglądamy, trudno uwierzyć, że ktoś mógł się wtedy zamartwiać, czy aktualny wówczas lider klasyfikacji Pucharu Świata będzie w stanie wygrać z Kamilem Stochem. Oczywiście wygrać nie był w stanie, co więcej, ten króciutki skok w drugiej serii konkursu w Bischofshofen sprawił, że Tande stracił nie tylko szansę na wygranie całego turnieju czterech skoczni, ale spadł na miejsce trzecie, jeszcze za Piotra Żyłę. A gdyby sędziowie policzyli odległość troszkę lepiej niż to zrobili, bo wątpliwości co do długości pomiaru odległości tego skoku są do dzisiaj, no to być może w całym cyklu na trzecie miejsce wskoczyłby jeszcze Maciej Kot, który wówczas zajął miejsce czwarte. Tandemu pozostała jednak lokata na podium. No i takie obrazki, które przekonały nas o tym, że najsilniejszej psychiki norweski zawodnik jednak nie ma.